Nowy rok napawa nas optymizmem i nadzieją na zmianę, a tym samym mobilizuje do planowania i spisywania postanowień noworocznych. To świetnie, jednak warto uważać, jeśli nasze cele są bardzo szczegółowe, a ich lista zbyt długa, mogą nas przytłaczać, zamiast motywować. Na szczęście jest na to sposób, można streścić je jednym małym słowem. Tradycję wybierania One Little Word, słowa przewodniego na cały rok, zapoczątkowała w dwa tysiące szóstym roku amerykańska blogerka Ali Edwards. Wybrany przez nas wyraz powinien stać się częścią naszej codzienności oraz wskazówką na dwanaście kolejnych miesięcy. Zdaniem Ali Edwards takie słowo ma wielką moc i jego wybór ułatwia wyznaczanie i realizację celów oraz pomaga w ustalaniu priorytetów i podejmowaniu decyzji. W jaki sposób? Znając motyw przewodni, który ma ci przyświecać przez następne miesiące, wybierasz tym samym nadrzędny cel, na którym chcesz się skoncentrować i który jest dla ciebie najważniejszy. To właśnie jemu podporządkujesz bardziej sprecyzowane, pomniejsze cele oraz konkretne działania w ramach różnych dziedzin. Dotyczy to zarówno życia zawodowego, jak i prywatnego. Jak wybrać swoje One Little Word? Być może chodzi ci już po głowie słowo, które będzie łączyć wszystkie twoje plany, cele i marzenia na nadchodzący rok w spójną całość oraz nadawać kierunek twoim działaniom. Jeżeli nie, to nic straconego. Wybór słowa na dwa tysiące dwudziesty drugi rok to bardzo indywidualna kwestia, dlatego zacznij od chwili refleksji i zadania sobie kilku pytań. Na czym chcę się skupić w kolejnym roku? Jak powinno wyglądać moje życie za pół roku i za rok? Co jest dla mnie ważne? Co chcę zmienić w swoim życiu? Co stanowi dla mnie największą trudność? Co chcę osiągnąć w nadchodzącym roku? Zanotuj swoje odpowiedzi i zastanów się, co je łączy. Poszukaj słowa, które jest na tyle uniwersalne, że będzie dało się je odnieść do różnych obszarów twojego życia. Nie musisz ograniczać się do polszczyzny, jeżeli czujesz, że w innym języku istnieje słowo, które lepiej oddaje to, o czym myślisz. Nie spiesz się z decyzją, wybrane przez ciebie słowo będzie towarzyszyć ci aż przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dlatego powinno do ciebie pasować. Chodzi o to, byś czuł się z nim dobrze. Pamiętaj także, że wybór słowa to dopiero początek. Najważniejsze jest to, aby w ślad za nim pojawiły się konkretne działania. Od czego zacząć? Jedno małe słowo w różnych kontekstach. Zastanów się, jak możesz odnieść wybrane przez ciebie słowo do różnych aspektów swojego życia, takich jak związek, rodzina i przyjaciele, Kariera, zdrowie czy rozwój osobisty. Jeśli na przykład wybrałeś słowo równowaga, odpowiedz sobie na kilka pytań. Jak mogę zadbać o równowagę pomiędzy pracą a odpoczynkiem? Co muszę zrobić, aby moja dieta była bardziej zrównoważona? Czy o wszystkie sfery mojego życia dbamy w równym stopniu? Jak mogę lepiej radzić sobie ze stresem? Co mogę zrobić, aby trudne sytuacje w relacjach nie wyprowadzały mnie z równowagi? Podobnych pytań może zrodzić się jeszcze więcej i dokładnie o to chodzi. To właśnie one pomogą Ci w pełni wykorzystać potencjał One Little Word. Jeżeli jesteś wzrokowcem, wykorzystaj do tego zadania mapę myśli. Spraw, aby Twoje słowo było widoczne. Umieść wybrane przez Ciebie słowo w widocznym miejscu albo tam, gdzie zawsze będziesz mógł po nie sięgnąć. Dzięki temu będziesz zawsze o nim pamiętać. Możesz ustawić je jako tapetę na telefonie lub komputerze, zapisać na kartce i przykleić nad biurkiem albo pójść o krok dalej i poszukać produktów z wybranym przez Ciebie słówkiem. Elegancki notes, typograficzny plakat czy kubek z nadrukiem, to tylko kilka przykładów, jak wpleść One Little Word w swoją codzienność. Kreatywny journaling. Inny dobry pomysł, raz na jakiś czas zapisuj swoje przemyślenia i obserwacje związane z Twoim słowem. Dzięki temu łatwiej Ci będzie ocenić realizację własnych zamierzeń, zauważyć zmiany i ustalić, czemu musisz poświęcić więcej uwagi. Im bardziej regularne będą Twoje zapiski, tym lepsze efekty osiągniesz. Masz duszę artysty? Ozdób swój notatnik w kreatywny sposób. To sprawi, że jeszcze chętniej będziesz po niego sięgać. Tematyczna lista książek. Innym ciekawym rozwiązaniem jest stworzenie listy książek, które będą wspierać Twoje słowo roku i dotyczą zagadnień, na których chcesz się skupić. To także duża dawka inspiracji. Listę możesz spisać w notatniku, w którym robisz notatki na temat swojego One Little Word, lub na kartce, którą powiesisz nad biurkiem obok wybranego słówka. Realizacja Twoich postanowień noworocznych kończyła się dotąd niepowodzeniem. One Little Word pomoże Ci podejść do nich w zupełnie nowy sposób. Wybierz swoje słowo roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i zacznij wprowadzać zmiany w swoim życiu. Źródła: H T T P S dwukropek slash slash aliedwards kropka com slash one little word dwa tysiące dwadzieścia jeden H T T P S dwukropek slash slash sublime reflection kropka com slash word of the year slash H T T P S dwukropek slash slash workshop kropka P L slash jak zaprosić One Little Word do swojej codzienności slash.